Cześć! Chcę podzielić się z Tobą taką krótką zajawką, czym będzie ta nowa seria o świętych, której tytuł to Wierzyć się nie chce. Pamiętam, jak jeszcze dobre dziesięć lat temu, przed moim nawróceniem, kiedy słyszałem o świętych, kiedy słyszałem ich historię, chociażby w dniu, w którym byli czczeni w kościele, w którym obchodziliśmy ich święta, jakoś w ogóle mnie to nie zachęcało do tego, by ich bliżej poznawać, by ich naśladować, by się na nich wzorować. Nie czułem takiej zachęty. Bardziej, częściej towarzyszyło mi takie uczucie współczucia, litości. Myślałem sobie, kurczę, ci święci to mają trudne życie. Naprawdę było im ciężko, było im źle i, i bardziej właśnie takie uczucia mi towarzyszyły niż, niż taki błysk wokół i myśl, o, ale fajnie, też bym tak chciał. I kilka lat temu pojawiły się w moim życiu osoby, które zaczęły opowiadać mi o świętych w zupełnie inny sposób. Właśnie w taki sposób, że jak o tym słyszałem, to pojawił się błysk w moim oku i myślałem, wow, naprawdę ja też tak chcę, ja ży- chcę żyć tak jak oni, ja też chcę być święty. Fascynowała mnie ich relacja z Bogiem, to co Bóg czynił w nich, w ich życiu, poprzez nich. Po prostu zaczynało moje serce płonąć takim pragnieniem. I stąd właśnie pomysł na to, by też dzielić się tym, bo być może są takie osoby, które też poznały tylko tą jedną stronę życia świętych, która faktycznie jest, bo ich życia często nie były łatwe, ale nie poznali tej, tej drugiej strony. I dlatego właśnie w tej zajawce, w tej serii będę chciał skupić się szczególnie na takich fenomenach mistycznych, doświadczeniach ponadnaturalnych w życiu świętych. Dlatego nie jakby to było jakimś celem w ich życiu, to co się działo, ale była to konsekwencja ich głębokiej relacji z Bogiem. I moja droga była właśnie taka, że kiedy zobaczyłem te konsekwencje, kiedy popatrzyłem też z tej strony na blask i Bożą chwałę, która objawiała się w ich życiu, zacząłem pragnąć tego, by poznawać ich życie, by ich naśladować, by żyć tak jak oni, by mieć taką relację z Bogiem jak oni, a później oglądać w życiu takie same konsekwencje jak oni. Więc bardzo serdecznie Cię zapraszam, subskrybuj nasz kanał na YouTube, aby być na bieżąco i czekaj już na pierwszy odcinek. Myślę, że będzie warto. Z Bogiem!